Za te wszystkie melanże z wami, za te, nie wiem, za baliki, za nasze piwaki, za nasze imprezy, za nasze wypady do bawy, do tego.
Nie ma tak.
No i nie wiem, no, <laughs> dosłownie, Kuba, teraz ty parę słów od siebie.
Nie ma tak komu nie pomagać. Teraz ja za to wszystko, co było, za te nasze wypady, za te melanże, za te siedzenie w szkole, za te śmiechy kurwa z Jurka i tam ze wszystkich jest siwego, za maturę.
Za nas ŁKS oczywiście.
Za pana Jerzego przede wszystkim, za wypady do Kolna szczególnie. <laughs> Potem powrót z Kisielnicy.
Za tę dziwkę postawą.
I mieliście minut.
Jarek.
Za to, co było, za to, co jest i za
To będzie, to będzie, to będzie.
to, co mam nadzieję, że będzie.
Tak, ja się nagram, ja się nagram.
Tak się nagram, zaraz wszystko.
Masz.
Było wspaniałym dane mi was poznać.
Filozof!
Filozof! Filozof!
Filozof!
Dobra, bardzo, bardzo się cieszę, że was poznałem. Melanże. Mam nadzieję, że utrzymamy taki...
Stuknij, Grzesiu, stuknij!
Mam nadzieję, że utrzymamy kontakt w przyszłości. Ja bym tego bardzo chciał.
No pewnie.
Ja też, ja też.
A ty też?
Kłaniam się.
A ja też, wychylilibymy.
Jedziemy!
No to siup.
To się...